Szanowna Pani Przewodnicząca, droga Wiktorio, koleżanki i koledzy. Trwa szesnasty miesiąc wojny, która w imperialnych planach Rosji miała się zakończyć w trzy dni. Ale wojna trwa nadal dzięki heroicznej postawie armii ukraińskiej, ale także obywateli Ukrainy i przy wsparciu wolnego świata, przede wszystkim przy wsparciu NATO. Nareszcie przestaliśmy biernie przyglądać się naruszaniu integralności terytorialnej. Przestaliśmy z bezpiecznej odległości informować Rosję o naszym sprzeciwie, a zaczęliśmy działać realnie, tu i teraz. I nasze dzisiejsze spotkanie, zapowiadające znamienne wydarzenie, jakim jest lipcowy szczyt NATO, jest tego najlepszym przykładem. Jak wiele tragedii i szkód płynie z agresywnej postawy Rosji, widać wyraźnie po nieszczęściu ukraińskich uchodźców wojennych, po śmierci żołnierzy i cywilów, po zbrodniach wojennych i po zniszczeniach na terytorium Ukrainy. Te okrucieństwa nie są jedynym wymiarem trwającego konfliktu, bo wojna na Ukrainie to również dowód na międzynarodową solidarność, która wzmacnia opór Ukrainy i buduje koalicję sprzeciwu wobec agresywnych działań w Europie. Państwa NATO i Unii Europejskiej powiedziały nareszcie zgodne i stanowcze nie rosyjskiemu imperializmowi, przed którym Polska, kraje bałtyckie, kraje Europy Środkowo-Wschodniej ostrzegały wiele lat wcześniej. Udzieliły Ukrainie jednoznacznego i, co najważniejsze, wymiernego wsparcia i między innymi to wsparcie pozwoliło naszemu sąsiadowi z ofiary agresji stać się skutecznym obrońcą swojej niezależności. Dlatego też uważam, że odnosząc się do planu długoterminowego wsparcia Ukrainy, powinniśmy rozmawiać przede wszystkim z perspektywy międzynarodowej jedności. Społeczność międzynarodowa ma jeszcze wiele obszarów, w których może i powinna okazać Ukrainie swoje wsparcie. Wiele już zrobiliśmy, ale wojna nie skończyła się i jeszcze wiele pozostało do zrobienia. Wspieranie Ukrainy to nie jest wyłącznie kwestia fizycznego bezpieczeństwa wschodniej flanki NATO i Europy, ale także kwestia ochrony demokratycznych wartości, które wszyscy przecież podzielamy. Właśnie dlatego uważam, że każde państwo europejskie powinno uczestniczyć w procesie odbudowy Ukrainy. Polska swoją rolę zdefiniowała i podejmuje wielki wysiłek, aby wypełniać ją możliwie w najlepszy sposób. W naszej ocenie długoterminowy plan wspierania Ukrainy to nie tylko kwestie związane z jej powojenną gospodarczą odbudową, ale cały szereg działań w innych płaszczyznach, które pozwolą umocnić jej rolę w nowej europejskiej rzeczywistości. Dostrzegamy cztery takie płaszczyzny.
Militarną, polityczno-dyplomatyczną, wspomnianą gospodarczą oraz społeczną. To właśnie te płaszczyzny, zdaniem Polski, składają się na pełny, długoterminowy plan wsparcia Ukrainy. Plan, który uczyni ją państwem silnym i niezależnym, jak głosi temat dzisiejszej debaty. Silna i niezależna Ukraina to kraina wolna od najeźdźcy. Ukraińskie społeczeństwo nie dopuszcza jakichkolwiek ustępstw wobec agresora. Dlatego propozycje zawierania ewentualnych porozumień naruszających integralność terytorialną Ukrainy to ignorowanie głosu milionów ukraińskich obywateli. To również pomysł niezwykle niebezpieczny. Nie wolno drugi raz nabrać się na pokojowe iluzje, które mogą przynieść kolejne ustępstwa wobec Rosji. Państwa NATO powinny udzielać wsparcia militarnego Ukrainie w takim zakresie, który zmusiłby Moskwę do zawarcia pokoju uwzględniającego pełne odzyskanie terytoriów okupowanych przez armię rosyjską. Wszelkie inne porozumienia tylko zawieszą w czasie imperialne plany Rosji. Właśnie dlatego Polska pozostaje w ścisłej czołówce krajów wysyłających do Ukrainy broń, amunicję i sprzęt wojskowy. Jesteśmy również liderem pod względem ilości przeszkolonych żołnierzy ukraińskich. Jednocześnie cały czas staramy się zachęcać naszych sojuszników do podejmowania odważnych decyzji w sprawie militarnego wsparcia Ukrainy. Potrzebujemy twardego i wspólnego stanowiska NATO, bo tylko ono jest sposobem na zatrzymanie Putina. Nie poddawajmy się groźbom, że nasze militarne wsparcie zostanie potraktowane jak bezpośrednio wrogie działanie. Pamiętajmy, że w oficjalnym przekazie Kremla państwa NATO i Unii Europejskiej już i tak znajdują się w stanie wojny z Rosją. Silna i niezależna Ukraina, będąca członkiem europejskiej rodziny, to też ważne zadanie. Nie mamy wątpliwości, że nadchodzący szczyt w Wilnie będzie kluczowy dla przyszłości stosunków NATO-Ukraina. Nasz partner oczekuje od nas jasnego komunikatu w sprawie warunków jego członkostwa. Polska rozumie, że przyszłość Ukrainy jest w NATO, a jednocześnie słyszymy, że część sojuszników nie jest gotowa do podejmowania decyzji o tak poważnych zobowiązaniach. Mimo to nie powinniśmy rezygnować z prób znalezienia kompromisu w tej sprawie. Uważamy, że należy ożywić roczny program narodowy, który pozwoliłby na przygotowanie Ukrainy do członkostwa. W naszej opinii bardzo ważne pozostaje również wzmocnienie dialogu politycznego na linii NATO-Ukraina. Właśnie dlatego plany utworzenia Rady NATO-Ukraina postrzegamy jako bardzo dobry i potrzebny krok w tym kierunku. Poprzez swój udział w wojnie wojska ukraińskie pokazały, że są w stanie obronić nie tylko swoją wolność. To jest zdany znakomicie egzamin, zdany bezpośrednio w walce.
Silna i niezależna Ukraina to także Ukraina stabilna gospodarczo. Najnowsze szacunki dotyczące kosztów odbudowy mówią o czterystu jedenastu miliardach dolarów. Koszty odbudowy przekraczają ponad dwukrotnie ukraińskie P K B z zeszłego roku. To wysiłek, którego państwo nękane wojną nie jest w stanie samodzielnie udźwignąć. I właśnie dlatego jest to obszar działania dla międzynarodowej solidarności. To miejsce na programy finansowania przygotowane przez Unię Europejską, międzynarodowe instytucje finansowe i partnerów zagranicznych, którzy wspólnie włączą się w proces odbudowy. Prezydent Wołodymyr Zełenski podczas niedawnej wizyty w Warszawie stwierdził, że w tym procesie ważną rolę, ze względu na wielką pomoc, którą Ukraina otrzymała, powinna odegrać Polska. Tego dnia nasze kraje podpisały oficjalne porozumienie w tej sprawie. Jednocześnie nie możemy i nie wolno nam zapominać o odpowiedzialności Rosji za dokonane zniszczenia. W naszej ocenie powinna ona być odpowiednio wyegzekwowana. Instytucje finansowe zamroziły około trzysta pięćdziesiąt miliardów dolarów rosyjskich aktywów. Polska wraz z innymi krajami zabiega, aby środki te zostały przejęte i posłużyły do odbudowy Ukrainy jako dotkliwa i wymierna kara za wrogie działania wobec niej. Zwłaszcza że wiele obszarów wymaga natychmiastowego wsparcia. Największe zniszczenia dotyczą mieszkań i infrastruktury, a więc obszarów, które dotykają bezpośrednio ukraińskich obywateli. Bardzo ważna jest także odbudowa szkół i szpitali, tak by społeczeństwo mogło normalnie funkcjonować. W naszej ocenie bardzo ważne są również inwestycje w rekonstrukcję sektora energetycznego i rozwój energetyki odnawialnej, które pozwolą Ukrainie na dywersyfikację surowców. W tym kontekście warto podkreślić, że polscy przedsiębiorcy chcą bardzo aktywnie wspierać Ukrainę w jej odbudowie. Z uwagi na ich duże zainteresowanie Ministerstwo Rozwoju i Technologii uruchomiło nabór polskich firm zainteresowanych wznowieniem eksportu i udziałem w odbudowie Ukrainy. Według aktualnych danych zarejestrowało się już ponad dwa tysiące trzysta firm reprezentujących branżę budowlaną, maszynową, informatyczną, farmaceutyczną i medyczną, spożywczą czy motoryzacyjną. Inną formą naszego wsparcia jest umożliwienie ukraińskim przedsiębiorcom kontynuowania działalności gospodarczej na terytorium Polski. Od początku wojny z takiej możliwości skorzystało około dwadzieścia trzy tysiące obywateli Ukrainy. Chcemy w ten sposób pomagać ukraińskim firmom w zachowaniu ich aktywności. To pozwala budować kapitał ludzki, który po powrocie na Ukrainę będzie mógł nie tylko uczestniczyć w procesie odbudowy, ale także dzielić się zdobytą w Polsce wiedzą i dobrymi praktykami.
Silna i niezależna Ukraina to Ukraina zdrowa społecznie. Niestety, na skutek wojny kraj ten doświadcza drastycznego pogorszenia stanu zdrowia fizycznego i psychicznego jej mieszkańców. Według danych Światowej Organizacji Zdrowia dziesięć milionów obywateli Ukrainy zagrożonych jest zaburzeniami psychicznymi, ostrym stresem, depresją czy zespołem stresu pourazowego. Nie możemy pozostawać obojętni na ten wielki problem. Państwo jest silne siłą swojego społeczeństwa i dlatego jednym z kierunków naszego długoterminowego wsparcia powinna być również szeroka pomoc społeczna i zdrowotna. Pomoc, która umożliwi ukraińskim obywatelom powrót do normalnego społecznego funkcjonowania. Nie ma na Ukrainie grupy społecznej, która nie odczułaby boleśnie doświadczeń wojny. Z przekazu medialnego docierają do nas informacje o strasznym losie jeńców wojennych oraz mieszkańców terenów, które znajdowały się pod rosyjską okupacją. Kobiet stających się narzędziami wojennego terroru czy dzieci porywanych do rosyjskiej niewoli. Te grupy powinny być objęte szczególną opieką społeczności międzynarodowej. Polska i polski parlament pozostają bardzo zaangażowane w ten wymiar wsparcia. Zainicjowany przeze mnie format kobiet przewodniczących parlamentów zajmuje się wprost tematyką wspierania ukraińskich kobiet i dzieci jako ofiar konfliktu. Pod koniec czerwca w Sejmie odbędzie się spotkanie poświęcone ochronie ukraińskich dzieci trafiających do rosyjskiej niewoli oraz konferencja na temat zwalczania handlu ludźmi. Bardzo ważnym aspektem uzdrawiania społeczeństwa jest w naszej opinii również sprawiedliwe rozliczenie jego krzywd poprzez wykrycie i ukaranie rosyjskich zbrodniarzy wojennych. czternastego kwietnia Sejm przyjął uchwałę, która dotyczy ścigania rosyjskich sprawców zbrodni wojennych popełnionych na Ukrainie. Wskazuje ona między innymi na konieczność ustanowienia specjalnego trybunału do orzekania o ich winie oraz powołania Międzynarodowego Centrum Ścigania Zbrodni Agresji, które pozwoli zabezpieczyć materiał dowodowy. Uważamy, że również ten kierunek działań powinien być ważnym elementem długoterminowego wsparcia Ukrainy. Szanowni Państwo, szesnaście miesięcy wojny na Ukrainie pokazuje, że jedność międzynarodowa jest zjawiskiem dynamicznym i warto nad nią pracować. Współpraca w ramach NATO jest tego najlepszym przykładem. Rok temu wydawało się, że w ramach naszej jedności nie można Ukrainie dostarczać czołgów. Jednak z biegiem czasu okazało się, że można.
Wydawało się, że w ramach naszej jedności niemożliwe jest dostarczenie Ukrainie systemów obrony powietrznej, a już tym bardziej samolotów. Tymczasem pierwszy system Patriot dotarł na Ukrainę w kwietniu, a niedawno powstała koalicja na rzecz dostarczenia jej samolotów F szesnaście. To pokazuje, że nasza międzynarodowa jedność nie tylko ewoluuje, ale co ważniejsze, staje się coraz bardziej pragmatyczna i skuteczna. I jest to ogromnie ważna postawa. Ukraina będzie silna i niezależna dzięki naszej jedności. Tylko wówczas możliwa jest realizacja długoterminowego planu wsparcia. Możemy zarysowywać płaszczyzny, które wymagają naszej uwagi. Możemy wymieniać działania, jakie należy podejmować, ale prawda jest taka, że w pojedynkę nie będziemy w stanie wiele zdziałać. To dzięki międzynarodowej jedności dotarliśmy do tego miejsca i to dzięki międzynarodowej jedności będziemy w stanie iść dalej w kierunku silnej i niezależnej Ukrainy i w kierunku silnej i niezależnej Europy. Dlatego apeluję do Państwa o utrzymanie międzynarodowej jedności w sprawie Ukrainy, bo właśnie ta jedność jest naszą najskuteczniejszą bronią. Rosja takiej broni właśnie się obawia. I ta broń, ta jedność chroni Ukrainę i chroni nasze państwa. Bądźmy więc zjednoczeni, silni i zdeterminowani. Dziękuję bardzo.